Zapraszam. Kolejna, ostatnia w styczniu giełda kolekcjonerska w Lublinie. Pogoda dopisuje, wystawców jest bardzo wielu, kupujących również. Spotkałam pana, z którym ucięłam sobie pogawędkę. Wybrał się po kolejną wagę. Wiem, że w okolicach Lublina mamy kolekcjonera, amatora wag. Ma ich podobno ogromną ilość. Mógłby śmiało otworzyć muzeum. Pan, z którym rozmawiałam, dochodzi w tej chwili do 50 sztuk. Ale na tyle mnie zafascynował na powrót urządzeniem zwykłej wagi szelkowej, że będę tu dla Was wyszukiwać wagi na wszelkich możliwych straganach.
Jak pan ceni? W jakiej cenie?
Zobaczymy, ile i jakie wagi wypłynęły dzisiaj.
45 zł. No na ryby można iść. No widzę właśnie, to takie retro.
Ile to 5000?
Po 5000, a która seria D? Tak.
Takie ozdobne to jeszcze nie widziałam. I jak pan to ceni?
One są w sreberku po 180 zł.
Aha. Jak pan ceni takie wagi?
Tamta apteczna, znaczy to jest listowa, 70 zł, a ta 130.
30.
Moim celem zawsze podróżowanie jak najwięcej miejsc. Państwo się istniejący.
W jakiej cenie ta ramka?
30. To cyna. Wie pani, to nie metal, to cyna jest.
To?
Tak.
Tak, podejrzewałam, że tutaj jakiś taki...
No, także to jest naprawdę wartościowa rzecz. Cyna pani wie w cenie.
To jest, wiesz, chyba falsyfikat, jak się nie mylę, nie? No to jeszcze tam ubierz najwyżej, byś był zadowolony. Raczej, żeby coś tam wszystko było tak, jak trzeba, nie? To jest taka rzecz, tylko to jest, bo to jest zjazd przed wojną Częstochowa, nie?
Ale to ja takich jakichś tych plakietek nie zbieram.
Nie. Dobra. Miałem tu tych groszy takich, kurde, kilka, cztery chyba nawet, tylko gdzie to się...
Gdzieś pewnie są.
Może ktoś sobie, może ci ktoś pożyczy.
A te? To są pół groszy.
No to właśnie, to ma raz, a to było cztery ich było. I tu jest jeszcze ten grosz. Cztery były te grosze. Tu jest grosz, tu jest grosz, tam masz jeden, chyba jeden masz, tu jest jakaś tam...
Było, tylko mówię, że to tylko zacząłem trochę tu patrzeć i może się roztym. Gdzieś o tu jest jeden.
O, i to jest chyba to wszystko.
Można zajrzeć do tej księgi? Bo to tak stara, że
1876 rok, proszę panią. Cena, którą mnie interesuje, 3000.
Bajk La Fontaine, ale w języku polskim.
Tak.
W języku polskim.
Mhm. Delikatnie proszę z tymi stronami, bo dwa.
Nie chcę, wie pan, bo to można coś tam uszkodzić.
Delikatnie. Nie, nie, tutaj za łóżko, tutaj. Tutaj. A, to zaraz tutaj czymś musimy podważyć.
A, szybka.
Niestety nie ma kluczyków.
A, jednej półeczki brak.
Tak, a to można spokojnie odrysować i dociąć, także żaden problem. Pęknięta tu jest też szyba.
To się właśnie
To? No to takie pomieszane takie. No to też taka cena, jakby to drewniane było, to by troszkę droższe.
Współpracowników Stasi i tatuś, i on. I pytanie, co tam dalej poszło.
Nie, to chyba nie, to nie boli, to boli. Dzień dobry. Nie ma, nie ma.
A jaka cena?
60 zł za dwie sztuki.
Aha.
Chodzi o Podkarpacie.
Tam też.
Ja wiem, ale można wiesz. No bo a zobacz, tu jeszcze coś ci pokażę. Na przykład w związku z widzisz, dzisiejszym Takie maleństwo, na co to ja już nie wiem.
Tym rzucić można.
To jest takie prawie takie jak tamto. Ja nie wiem, na co to jest.
Tak, w srebrze jeszcze. I w srebrze.
A ile kosztuje?
80 zł.
No, to kosztuje. No dobra, to tamten srebrze tańszy.
Te trzy ciężarki po ile pan sprzedał? Jest 2 kilo i kilo i kilo.
60 zł.
A te koreczki małe?
Po złotówce.
Wezmę parę, bo mam takie małe butelki. 4. Urąbany.
Na zapas pan weźmie. 10.
No, za dychę.
Za 3 sztuki.
No dobra, wezmę za 5 dych.
Jest jedna firma, ale każdy tam jest inne kwiatuszki.
Co zapiekankę?
Nie wiem, co masz, na co masz ochotę coś.
No pytam się.
Możesz mi hot doga przynieść.
No, idę do Żabki. Tam gdzie?
Już tak. 45 zł. 55.
Już podchodzę.
30 zł.
Miłoszka? Co to? Francja?
Tak, to jest zawieszka. Patrz, jak to mogło wypaść. Ja pilnowałem, żeby nie wypadło. No nic to. Będę szukać zaraz, to trochę ludzi mniej będzie, bo ono to powinno tu być. Nie rozpłynęło się.
No ja to jestem słaby, żonę musiałbym ściągnąć, ona tak pierdoli.
Tu jest szlif jeszcze na brzegach.
Piękna, piękna, naprawdę.
A w jakiej cenie?
100 zł tylko. Pani kupi, bo to jest super.
Bardzo ładna. Wiem, zauważyłam.
A ta kapliczka?
3200.
Czy, ale osobno jest ta.
100 zł. 11.
Ile ten komplet?
150.
W jakiej cenie ta puzderka? A, na spodzie są. 120, tak? A tutaj?
Tak, no a to 140.
Gdzie ty jesteś?